Witam wszystkich. Dzisiaj taki odcinek nagramy telefonem na szybko, że można było wrzucić. Oleju mało mam. Zapaliło mi się wskaźnik. No, na pomarańczowo. Serwis, że mało oleju. No i co? Jeździ to pachruście. Niektórzy twierdzili, że to nie będzie jeździć. Mam przejechane nie wiem ile już, 20 czy około 30 tysięcy. No, mniejsza o to. No i takie pytanie, co się stanie, jeśli do oleju 5W30 wlejemy 15W40? No to jest, wyzoomuj, Shell 15W40. Zobaczymy. Jestem tego ciekawy. Dobra, poczekajcie, zaraz naleję. No, wlałem z litra. Litra, może troszkę więcej. Troszkę pooblewałem. Już wytarłem. No i co? No i mamy ponad połowę. No i co? Zobaczymy, co się stanie. Może w końcu obróci panewkę, tak jak twierdziliście, że ten silnik panewki obraca, że to nie będzie chodzić, że pompa, wtryski, opiłki. A póki co to tylko mi luz kierownicy się zrobił. No ma taki, <laughs> nieduży, na pół obrotu, maglownica. No i łożysko. Łożysko któreś, jedno już zmieniałem z tyłu i któreś łożysko jeszcze huczy. Nie wiem, czy z przodu, czy z tyłu, ale to już raczej nie będzie robione. Wycieraczka w zimie się pod naporem śniegu oberwała. No i co jeszcze? A i maska się nie domyka. Ale nie domyka się, bo tutaj zardzewiało. I widzicie, nie cofa się ten. Zaraz muszę popsikać i będzie się zamykała. Żarówka się spaliła. Kolejna już H7 i tak jeździ się bez... No to standardowo te H7 lecą. Idą jak woda. I co obecnie jeszcze robię? Szykuję ten opryskiwacz. Muszę tutaj, poczyściłem te wszystkie końcówki, filterki. Muszę pozakładać nowe dysze. Spróbuję go przetestować.
No, a resztę zobaczycie w filmach. Teraz już będzie trochę więcej czasu, to muszę nadrobić. Muszę nadrobić, porobić trochę filmów, bo GoPro pełne, pełna pamięć, a nic nie wrzucam. No i zobaczymy. A czekajcie, jeszcze odpalimy go. Odpalimy go. O, następna wymiana oleju 252. A jest 258 chyba. Tylko nie wiem, czy nie wymieniałem, ale nie, chyba nie. A może wymieniałem, bo już się mało zrobiło. Olej. O, jest teraz olej. Chodzi. Nawet klima chodzi. Może ciszej chodzi nawet. Wow, jak cicho chodzi. Gęstszy olej go wyciszył. Heh. No głośno chodził, tak parkotał. Teraz cichutko. No i dobra. Do zobaczenia na następnych filmach. Już może z GoPro.